Yo, yo, yo. Bardzo mi się cholera jasna nie chce. Jest jedenastego stycznia, ale zaczynamy vloga zgodnie z obietnicą, którą wam dałem na Insta. No i nie przedłużamy. Ja, Klaudia pojechała do gabinetu, a ja idę zaraz do barbera. Brudkę sobie już wczoraj zafarbowałem, żeby być taki normalnie jak ten szejk tam z Dubaju. No i zobaczycie, co z tym łbem zrobię, bo już kurwa mam włosy, a ja normalnie Elvis Presley. Do zoba później. Siema, siema. Ja już widzę, jak widać po fryzjerze. Dzisiaj tylko łapy na ostatni trening. sto pięć, sto pięć i pół kilo gdzieś. Choć tak ważyłem się z tydzień temu, teraz nie wiem ile. Więc no. Pakuję się i pakuję na siłce i lecimy. Zajechani grubo po dwudziestej trzeciej. Idziemy zaraz spać, jeszcze muszę robota je dokończyć. Klaudia ma coś tam na twarzy.
Odmładzam się właśnie. Teraz będę dziesięć lat młodsza.
A to się da? No, <laughs> no ja tutaj sobie jem zupkę zaraz, mięsko.
<laughs>
Ostatni posiłek i rano o piątej wstajemy. I suru.
Jedziemy!
Elo. Rano, w sumie już od piątej nie śpimy. Pobudka, zaraz zamawiamy Ubera. Pyk, tu jest plecak z laptopem, ze wszystkim. Kurwa, z powerbankami, z kablami, żeby dbać o podopiecznych na drugim końcu świata. A tu taka różowa torebeczka od Klaudii, dre, dresiwo. Klaudia żegna nasze dziecko. Coś gdzieś tu tak uwaliła, co? Tu kolejne biedactwo. Prosiaczku, papa, bądź grzeczny. Siemano. Człowieki sukcesu jadą do Rajchu na saksy. Tucik. Tu laptop, bo będzie praca. Tutaj oznaczamy autobus. I Klaudia szuka następnych wakacji. <laughs> Co robisz? Kurwa. Skąd, skąd my na to pieniądze bierzemy?
Nie wiem, nie wiem.
Co? No, no to rodziców bankowo, co?
Sama się. Tak.
No. Nie no, Klaudia ma OnlyFansa, podaj nick. <laughs>
K I E C O L dziewięćdziesiąt.
No, na, na kod, na kod yy, Sterydiany macie rabat, elo. A ja tutaj jadę dalej. I tutaj osiem tygodni współpracy z Kamilem wygląda tak, pomimo świąt, pomimo Sylwestra i odstępstw, na jakie pozwalałem podopiecznym.
Wypracowaliśmy sobie taką formę, więc no tutaj macie chyba dobre porównanie. Jak wystarczy mnie słuchać, jak czas leci. Zobaczcie, tu jak klata wygląda, tu jak wygląda, tu klata się przybija, tu brzuch wy-, wyrąbany, bary jakie tu nabite, kuliste, łapy dowalone. No a tutaj taki miękki i gruby ulany Kamil, a tu już jesteśmy gdzieś w połowie redukcji i zobaczycie, jakiego kota z niego zrobię. A tam kupiliśmy właśnie bilety, poradziliśmy sobie. Klaudia jest poschizowana. Nie wiemy, czy dobry bilet. Jak coś, jak coś, to się nie przyznawaj ludziom, który kupiliśmy. No to co?
<laughs>
Jemy.
Zaczynamy naszą przygodę od tego oto sznycla i piweczka.
Sznycla.
<laughs>
Więc degustacja.
Tak.
Robimy. Zobaczymy, czy jest więcej panierki niż tego. Nie, ja nie jestem taki degustator.
<laughs>
Jak dobry polski schabowy od ukochanej babci, nie? A sałatka? Okej.
Jest takie jakieś,
To jest jakaś austriacka sałatka.
nie wiem.
To jest spoko. Dobra, no to piwko i lecimy. Co? Nie ma jedzenia, głodna będziesz. Co? O, my będziemy brali małe likiery. Już to obczają fajne Jägermeisterki. To jest taki zestawik dziesięć za dziesięć euro, więc wezmę, żeby się, że tak powiem, zmenelować w samolocie i spać na te dziewięć godzin. Także tak wygląda wolnocówka. Tutaj jakieś gumy. Nie wiem, czy drogo, czy tanio. Yy, nie chcę się tego przeliczać. Coś z białą czekoladą sobie chyba weźmiemy. O, coś widzę. Jakieś dobroci. Kurwa, jak zwykle. Nie, Klaudia? Co robimy? Jogging, jogging. Żyła aż wyskoczyła na czole.
Już jesteśmy cali spoceni, mokrzy, jak zwykle.
Tu jedna, druga. <laughs> Kurwa. Dwie godziny mieliśmy, kurwa, do, do lotu. O siedemnastej, przed siedemnastą byliśmy na lotnisku. Tylko byliśmy w Starbucksie. Kurwa, no, no nie pytajcie się, jakbyśmy to zrobili. Nie, to wszystko przez siebie.
Hmm. Jak zwykle przyznam. Ciekawe, kto alkohole wybierał.
Boarding completed.
<laughs>
Lavatories. Please use only those lavatories dedicated to your own class of service, and you must strictly observe the seatbelt sign when it is illuminated. Thank you.
Klaudia i tak się nie przyzna. Powiedz, co zrobiłaś.
Nic nie zrobiłam.
Ten pan tam je, ale nie będę go pokazywał. Mam nadzieję, że nie rozumie po polsku. Dawałem kurwa Klaudii mentosy do buzi. Jednego niechcący wypluła. I było przez trzydzieści sekund się zastanawiał, co się stało, kurwa. Czy to nie był jakiś zamach na niego.
Wystrzelił
Wyszedł.
Wystrzelił. I nie wiemy do tej pory, gdzie on jest.
To się wydaje czerstwe, jak ja to opowiadam, ale jakbyście byli tutaj, to byście się
Nie no, to jest cześć.
zesrali ze śmiechu po prostu. Lecimy dosłownie i w przenośni. Do tego J F K zostało siedem godzin, więc siemano. Cześć, śpiochu.
Mm.
My w metro.
Mm.
Jedziemy coś zjeść. Nie? I na Flixbusa. Gdzie?
Do Waszyngtonu.
Gdzie?
Do Waszyngtonu.
Ale do którego, bo są dwa.
D C.
Okej. Elo. No i witamy w Nowym Jorku. No, także my tutaj sobie segregujemy papiery, które już nam są niepotrzebne, jakieś Flixbusy i tak dalej. Jest szósta rano, jesteśmy w Waszyngtonie. I będziemy, kurna, zjadłem sobie nowotyral normalnie na moją tarczycę. I czekamy, będziemy szli na jakieś śniadanko, ja w międzyczasie pracuję z podopiecznymi. No i czekamy, aż deszcz przestanie padać, bo jest ulewa straszna. A zaraz wam postaram się pokazać tutaj stację w Waszyngtonie w tle. No i nie wiem, może się skuszę na opowiedzenie wam historii sprzed pół godziny, jak gościu zrobił zdjęcie mojego przyrodzenia w toalecie. No, prawie mu się udało. Kurwa, ja to mam wszystko to ma. Dobra, nie przedłużamy i kończymy. Trzymaj. No, idziemy, wychodzimy i zaraz wam pokażę, co tu będzie przy wyjściu. No i tutaj, o, tam widać skubańca. Nie tą panią, tylko Biały Dom. <laughs> Klaudia, i co nabroiłaś? Jadą po ciebie.
To jest moja ochrona.
A tutaj Klaudia, chodź się sfotografuje na tle największego pomnika penisa na świecie.
Kamerki, Mateusz.
Żartuję, mnie tutaj nie ma.
Kamerkę odwrócił.
<laughs> Tutaj. <laughs> Dobra, idziemy zwiedzać dalej. Trochę się pochrzaniliśmy, bo mieliśmy rezerwację na godzinę dziewiątą, a poszliśmy w drugą stronę. Ale nadrobimy. W drodze na mojego lobster rolla wyczailiśmy coś takiego. Fajne ma opinię, no wygląda jak taki typowy street food. pięć dolarów nas kosztował. Klaudia go będzie konsumowała, da mi gryza.
Re- recenzja.
Wygląda, wygląda po prostu kurwa chujowo, ale, ale, ale może smakować dobrze, no zobaczymy.
Jak nie.
Klaudia, jak paruwa w ustach smakuje? <laughs> Co?
Dobry.
Dobry?
Mhm.
A warty pięciu dolców?
Mm, tu wszystko jest takie dość drogie. Ale jest dobry. Zjadłam go jeszcze raz.
Bo w sumie nie wiemy, ile tu hot dogi kosztują, nie mamy porównania, więc...
O.
Dobra, ja go próbuję i lecimy na mojego rolo. Patrzcie, tutaj jest fabryka włosów w Waszyngtonie. Widzicie? Tu macie białe, jakieś tam biało-zielone z pasemkami. Co to jest?
Są blond z zielonymi refleksami.
Ombre, sombre i zielone refleksy, Klaudia tu mówi. No, a tam zaraz pójdziemy na czarne, na brązowe. Widzicie, wszystko jest w tej Ameryce takie bogactwo. Jedzie, jedziemy, nie jedziemy z moim rolo.
And I don't, I don't know.
Porównamy sobie, jak robią w Ameryce, jak w Polsce.
I don't know if that happens in more developed countries where the population just like things are good, healthcare is good, and like the population gets older.
Mm.
Jak?
But like I don't know, that's part of what made America great, I think, was like stuff turned over fast.
Chyba nie muszę mówić, że
You know what I mean? Turned over fast. There's a lot going on.
poza.
You know,
A ja zabieram się za rybeczkę.
you
Strzałka.
really should get.
Tolek tutaj wcina, już wam tłumaczę, co to jest. E, tu nie wiem, co to jest. Chyba masło czosnkowe.
Już wam tłumaczę, co to jest.
E, Mi się nie śmiej. Tam jest nasza lista miejscówek do odwiedzenia i zjedzenia. Cornbread, czyli chleb, chlebek kukurydziany. Fasola. Pan się mnie w ogóle o treningi personalne pytał, zaraz z nim pogadam. Mac and cheese, bo Klaudia mi spaliła opcję, powiedziała, że jesteśmy tylko tu, wiecie, a mogę mieć podopiecznego tutaj z Ameryki, kolejnego i to nie Polaka, nie? E, tutaj jest pulled pork, czyli mm, szarpana wieprzowina, czy wołowina, już nie pamiętam. No i żebereczka. No i wcinam także, no tylko dzisiaj lobsterka, dwie kawki wypiłem i trochę frytek, nie? Bo mi nie smakowały, także robimy testy, ciastka.
American cookie.
Ale ty jesteś zaspana, wyglądasz jak zjarana, nie? <laughs> No, Klaudia się zjarała i chce ciastko.
Aha, i tak.
Dobra. Ja mi ciastko z Lewiana.
Mm.
Dobre.
Mm.
I będziemy szli po drugie?
Mhm. Mhm.
<laughs> Już się nie mogę doczekać.
No. Pyszne.
Jak od zera do dziesięciu?
Dziesięć.
Dobra, to wcinam.
Delikatne, pyszne. Mm.
Pokaż je w środku, jak wygląda. A weź troszkę jeszcze ugryź,
Jak brownie troszeczkę.
żeby wiesz, troszkę było widać inside.
Mm. No, jak gryźnie.
E, na zdjęciach lepiej wygląda, ale dobra, idę wcinać. Proszę Państwa, a to wszystko jest dla nas. O Boże, już się nie mogę doczekać. <laughs> Tutaj chcieliśmy wam w takim sklepie e, małym pokazać, e, jakie tutaj są słodycze. Może znajdziemy coś, czego w Polsce nie ma. No ja już widzę na przykład takie małe KitKaty
O.
zajebiste. To jest, idea tego jest, wiecie, taka, że no otworzę sobie, zjem sobie małego, nie będę musiał całego batona zjeść. Ze mną jest zawsze tak, że jak ja bym to otwarł, to bym wpierdolił całą paczkę i tak, więc nie kupuję w ogóle słodyczy, dlatego trzymam michę yy, i tyle. Reese's białe, to próbował. Yy, gdzie myśmy chyba kupowali w Polsce? W Dildzie, nie?
Wydaje mi się, że tak.
No, zajebiste są. Właśnie, są, a są te Kisses, myśmy kiedyś chyba takie y, o smaku Oreo kupowali gdzieś. To coś kojarzę. Co tu jeszcze? Kinder Bueno Mini. O, tu macie taki zestawik, secik. Takie coś jest fajne akurat, nie? Jak chcesz kilka rzeczy spróbować.
Idealne dla ciebie. <laughs> No.
Tu o, elegancio.
Dalej.
Oczywiście standardowo.
O, Fruit Loopsy. Ja tu na Allegro zamawiam paczkę na Allegro cztery czy pięć dych. Więc, więc grubo. O, tu macie waszego kiecola. A tu jest wilku.
<laughs> No, podobni są do was.
<laughs> To jest Barney, kurwa, nie? To jest Barney. Yy, dobra, idziemy. A to jest foliarz, patrz, on się, on, on się folią obsmarował. On się boi tego, yy, sieci pięć G.
Okej.
Szczepiony. Yy, dobra.
A to już chyba nas...
No zupy jakieś.
No.
To nas nie interesuje. No jakieś zupy, to co lubią w Ameryce, to już słyszeliśmy. No i zaraz wam coś pokażemy, jak będzie ciekawego i tyle, nie? Jesteśmy w rosyjskiej restauracji i zamówiłem sobie bliny z kawiorem. Tak, myślałem, że to przyjdzie mniejsze. Miała być tylko przystawka. No ale jest pełnoprawne danie.